Michał Bogas-Bogawski oraz Sebastian Strolowany-Nowak. Zapraszamy. Nie. Michał Bogas-Bogawski wchodzi pierwszy. Uwaga. Trypsonie.
No jest waga ciężka. Mamy sto dwadzieścia cztery kilogramy, siedemset gram dokładnie.
Ło.
Dziękujemy.
Czy ktoś to zapisuje? Mam nadzieję, że tak.
Nie działa ten.
Sebastian Strollowany Nowak. Zapraszamy. Na wagę, proszę bardzo.
No i tutaj mamy sto szesnaście kilo, siedemset pięćdziesiąt gram. Dziękuję.
No to co, teraz jakieś face to face może, co panowie?
Zapraszamy face to face, panowie.
Mocniej, mocniej. Jest, jest napięcie, ale napięcie może być większe.
Dzięki.
Ty.
No jeszcze do publiczności na, w pozycji, panowie, zawsze. W pozycji jeszcze tam, pokażcie się, napnijcie gardę.
Ty.
No i jutro zobaczymy, co będzie się działo w oktagonie.
Tak, dzisiaj, dzisiaj obejdzie się bez, bez...
Wszystko zweryfikuję.
Najpierw Marek Marowilczak, zapraszamy na wagę.
Jak większość mówiła, to będzie starcie dzików. <laughs> Zapraszamy na wagę. Cześć, Marek.
Trypsonie, odczytuj wynik.
Marek wnosi na wagę dziewięćdziesiąt kilogramów trzysta gram.
Kawał chłopa. Tak, proszę bardzo, Łukasz Lupa.
Zapraszamy Łukasza. Dawaj, Łukasz. Łukasz też jest wielki dzik. dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów pięćdziesiąt gram dokładnie wnosi Łukasz. Także, także jest w limicie.
Face to face zapraszamy. Widać napięcie między tymi panami, tak. Jutro będzie mocne starcie.
Dziękujemy, panowie. Pozycja, w, pozycja walki.
Tak. Pozycja jeszcze do walki, tak. Żeby wszystkich zachęcić, żeby jutro oglądali i patrzyli, co się będzie działo.
Dziękujemy. Pokażcie dobry sport, dobre emocje jutro w oktagonie.
Trypsonie, może zapowiedz następnych zawodników?
Dobra. E, następny będzie Krystian Krycha-Wilczak kontra Hubert Ken Korczak. Zapraszamy tych panów.
Jak to tu będzie wyglądało teraz? Jaka to waga?
siedemdziesiąt dziewięć kilogramów i pięć gram. Także
Te.
mamy limit.
Hubercie, zapraszamy.
Zapraszamy Huberta. Wskakuj na wagę. Hubert wnosi na wagę dziewięćdziesiąt kilogramów sto pięćdziesiąt gram.
Te.
Panowie, zapraszamy face to face.
Face to face, moi kochani. Face to face.
Spójrzcie sobie w oczy.
Prosto w oczy. Face to face. Widać napięcie, moi kochani. Jutro będzie ostro.
Dziękujemy. Stańcie w pozycji.
Pozycja do walki. Specjalnie dla naszych widzów właśnie teraz.
Tutaj było trochę emocji na konferencji. Zobaczymy, jak to się wszystko przełoży na jutrzejszą walkę. Będziemy oglądać. Zapraszamy kolejnych zawodników. Chwytak, łapiesz ich?
Tak, już. Michał Handke oraz Maksymilian Wiewiór-Wiewiórka. Zapraszamy. Oj, tu waga będzie chyba ciężka bardzo.
To będzie zderzenie tytanów. <laughs> Tytana. No tu jest zaskakująca różnica wagowa. Na wadze mamy tutaj sto trzynaście kilo. sto trzynaście i pół kilo, dziękuję. Zapraszamy wiewióra. Wiewiór wnosi no tyle co wiewiórka, siedemdziesiąt jeden kilogramów i pięć gram.
Co to z tego będzie? Co to z tego będzie? No. Face to face, moi kochani.
Zapraszamy, jeszcze spójrzcie sobie twarzą w twarz.
Face to face.
Już nie ma ucieczki. Dziękuję panowie. Dobrze, jest szacunek. Stańcie teraz w pozycji.
Jeszcze dla, dla publiczności jeszcze. Postawa do walki, tak.
<laughs> Dziękujemy.
Tata z synem. Kolejnych zawodników mamy.
Zapraszamy teraz kolejnych panów. Dawid Ambro Ambroziak. Siemano, Dawid.
I Dawid Surfer Ozdoba. W kolejności wyczytanie zapraszamy na wagę.
Dawid, zapraszamy cię na wagę. Dawid wnosi siedemdziesiąt siedem kilogramów sześćset pięćdziesiąt gram. Brawa. Zmieścił się w limicie. Drugi Dawid wnosi na wagę siedemdziesiąt dwa kilogramy czterysta gram.
I ma dwa inne buty.
Zapraszamy teraz panowie face to face. Spójrzcie sobie w oczy.
Będzie ostro jutro, moi kochani, naprawdę. Widzę te emocje, o tak. Jeszcze, tak, pozycja do walki.
Pozycja do walki.
Do środkowej kamery.
Dzięki panowie.
Tak jest. No i co, teraz mamy walki, na które chyba wszyscy czekali. Na pewno, na pewno wszyscy czekali. Czyli Daniel Magical Zwierzyński oraz Adrian Polak Polański.
Chciałbym dodać tu tylko... O właśnie.
Nie ma Adriana? Nie ma?
Spóźnił się. Ale mamy tutaj Briana, który go zastąpił.
Ale czy, czy to chyba to nie wiem, czy mamy jakieś zastępstwo? Ale jutro w oktagonie chyba będzie inna walka.
Proszę bardzo, chwytak.
A ty będziesz walczył? Dobra.
Mamy na wadze sto kilogramów, siedemset gram, także waga ciężka.
Także tutaj nie ma Adriana, ale face to face, panowie.
No. To chyba nawet będzie lepsze.
Ale może Daniel, chciałeś się pochwalić tutaj tatuażem? Może zdejmij koszulkę?
A z gumą też miałem pomysł od moderatorów. Dobra, słuchajcie, witam wszystkich.
Daniel, poczekaj, prze- przekaż ci mikrofon może.
Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, trzy godziny sobie się w salonie siedziałem w to, u, to, u tatuażysty i zrobiłem sobie takiego fajnego sponsora, czapka w ogóle związana z Magicalem, z Magikiem i chciałem się pochwalić. Jak będzie mi tyłek widać, to sorry, mam nadzieję, że nie. Dobra.
Ja też mam nadzieję, że nie.
Ja też mam taką nadzieję.
Dobra, już kamera?
Pokaż.
Także Daniel, teraz obróć się może do kamery przodem. Garda. Oczywiście.
Dla publiki, tak. Postawa sportowa, gotowy do walki.
To będzie dobry pojedynek. No i mamy nadzieję, że żaden Polak do nas dotrze mimo trudności w dojeździe.
No i słuchajcie, trzy tygodnie minęły, jak pstryknięcie z palca i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będziecie ludzie zadowoleni z walki. Urwę. Dobra, dziękuję za tych, y, którzy ze, ze mną są.
Ale urwał.
Pozdrawiam Wyko, pozdrawiam wrogów i wszystkich zawodników. Trzymam kciuki za każdego. Dziękuję.
Dziękujemy.
No i moi kochani, słuchajcie, kolejna walka, na którą też wszyscy czekali. Michał Boxdel Baron oraz Jakub Guzik Szymański. Tak.
Zapraszamy panowie.
Panowie, zapraszamy do ważenia w kolejności wyczytanej, czyli Boxdel pierwszy wchodzi na wagę.
Boxdel wnosi na wagę sto piętnaście kilogramów, siedemset pięćdziesiąt gram.
Coś ty żrą, chłopie. Ach, grubo. Ciężko znaczy się, nie grubo, no, ale ciężko.
Guzik wnosi sto kilogramów, czterysta gram. Dzięki.
Face to face, face to face, moi kochani, face to face. Widać spinę, widać to, że jutro będzie grubo, tak? Sportowe zachowanie, postawa dla widzów sportowa. Gotowi do walki, widać to wszystko.
Dziękujemy wszystkim panom. Wszyscy zrobili wagę. Także jutro nie ma ucieczki. Dziękujemy.
Gram to piąty flow na płytę, z góry krzyczę elo. A pamiętam, jak kompletowałem pierwsze demo. Teraz kiedy